Część sto trzecia i czterdziesta czwarta w tym roku. Życie i śmierć starej duszy. Byłoby szkoda, gdyby wraz z opuszczeniem trumny do grobu pogrzebana została spuścizna życia starej duszy. Młode dusze znikają bezgłośnie, ponieważ nie mają wiele do pozostawienia. Często były zajęte tylko sobą, swoimi zmartwieniami, problemami oraz własną bezradnością. Jeśli rzeczywiście osiągnęły nieco dłuższy wiek, były wówczas jedynie klientami lekarzy i innych pomocników, gdyż zawsze czuły, że muszą być zdane na pomoc innych. Im dusza młodsza, tym bardziej niezdarna, tym bardziej zależna od systemów wsparcia i tym szybciej się starzeje. W wieku pięćdziesięciu lat ma z reguły tylko połowę swoich sił. Resztę stanowią choroby, ułomności i zużyte organy. Zewnętrzność jest wyrazem wnętrza, zgodnie z uniwersalnym prawem, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Aby zapobiec takiemu niechlubnemu końcowi, wielu absolwentów etapu zawodowego, zwanych rencistami albo emerytami, chętnie zezwala na ozdobienie się medalami, aby nie było tak gorzko i iluzja spełnionego życia nadal trwała.
Jeżeli jednak nadal mają poczucie, że ich talenty i zdolności nie zostały dostatecznie docenione lub wykorzystane, po przejściu na emeryturę szukają zajęcia na stanowiskach wolontariackich, co samo w sobie nie jest złe, pod warunkiem, że to, co tam robią, ma jakiś sens i wykorzystują tam swoje talenty. Motywy ich są jednak różne. Dla niektórych brak medali i uznania oraz rozbrajające, odkrywcze spojrzenie wstecz na własne dotychczasowe życie. Jak dotąd nie było w ich życiu nic, o czym można by było powiedzieć, że pozostanie coś z tego dla potomnych. Chcą wtedy ocalić to, co jeszcze daje się uratować, zwłaszcza własną opinię o sobie. To wszystko dotyczy młodych dusz, ale są też stare dusze, które muszą zakończyć swoje ziemskie życie. Co jest interesujące w tym momencie, to patrzenie wstecz. Nawet jeśli nie są już w stanie ze względów zdrowotnych spojrzeć wstecz, dobrzy obserwatorzy, którzy prawdopodobnie pochodzą z tej samej rodziny starych dusz, mogą to zrobić w ich imieniu. Chciałbym więc podjąć dzisiaj taką próbę. Ta retrospektywa ujawnia wszystkie cechy konkretnej starej duszy człowieka, który od nas odszedł, ale który pozostawił ślady po sobie. Stara dusza, gdy dojdzie do kresu swojej ziemskiej wędrówki, chce do końca zachować swoją niezależność. Nie chce stać się osobą potrzebującą opieki, nie chce być zależną od pomocy innych. Już za życia wyróżniała się tym, że tam, gdzie to było możliwe, starała się rezygnować z pomocy innych. Dlatego, bo nie chciała się uzależniać. Jeśli nieuchronnie potrzebuje jednak na końcu jej etapu życia opieki, prosi Boga a o jak najszybszą ulgę, o rychłą śmierć, aby nie stała się zbyt długo ciężarem dla innych, nie mogąc sobie samemu pomóc. Bóg to słyszy i na to reaguje i dusza sama wyznacza moment przejścia na drugą stronę.
który jest wówczas stosunkowo bliski początkowi jej bezradności. Oto podsumowanie tego, co pozostawia po sobie taka stara, konkretna dusza, ujęte w czternastu punktach. Punkt jeden. Stara dusza pozostawia owoce swojej zobowiązywalności. Zobowiązywalność jest cechą charakterystyczną dla starej duszy. Jeśli coś komuś obiecała, dotrzymywała zawsze słowa. Dzięki temu pozostanie w pamięci innych. Konsekwentność sprawiła, że pozostawiła po sobie dzieła, które powstały później dzięki jej rzetelności. Punkt drugi. Stara dusza, która odchodzi, i tak nie przejmowała się opinią innych. Trzymała się z daleka od wielu komitetów, zgromadzeń i ludzi, w których, wśród których nie czuła się komfortowo. Nie cofała się pod naporem z czystego oportunizmu, żeby wyświadczyć komuś przysługę, nabyć współczucie czy jakąkolwiek korzyść. Punkt trzeci. Zawsze była ukierunkowana na sens. Nie robiła niczego, co wydawało jej się bezsensowne. Zawsze musiało wyjść coś trwałego z tego i coś sensownego, coś kreatywnego. Dlatego też była bardzo precyzyjna w swoich działaniach. Nigdy nie zadowalały ją półśrodki i połowiczne rezultaty. Nie znosiła niechlujstwa. Miała także najlepsze narzędzia i używała najlepszych materiałów, aby pozostawić po sobie coś trwałego. Belki dachowe w zbudowanym przez nią domu były dwukrotnie mocniejsze niż wymagały tego przepisy. Punkt czwarty. Unikała rzeczy bezsensownych i powierzchownych. Trzymała się z daleka od wszelkich spotkań towarzyskich, jak już powiedziałem, na których nie czuła się komfortowo. Nie miała nastroju na bezsensowne pogawędki, to była dla niej po prostu strata życia. Punkt piąty. Wdzięczność i zadowolenie charakteryzowały całe jej życie. Zawsze widziała szklankę do połowy pełną i dlatego nigdy nie rozpaczała. Nie złamały jej liczne operacje i nowotwory. Zawsze widziała światełko na końcu tunelu. A uniwersalne prawa potwierdziły, że miała rację. Pozytywne rzeczy, o których myślała, przyciągały pozytywne rzeczy.
Rak został pokonany bez znaczącej chemoterapii. Z mocy wyobraźni i wiary, że może być inaczej, stało się po prostu tak, jak się stało. Mottem było nie zwracać uwagi na chorobę. Choroba ustąpiła, bo nie miała już energii, którą mogła się żywić. Można było pomyśleć, że zadziałały cuda. Było to po prostu intuicyjne zastosowanie uniwersalnych praw. Wraz z nastawieniem zmienia się bowiem także wynik. Przerzuty zniknęły bez żadnych diet, detoksów i środków ostrożności. Jedyną detoksykacją był domowym sposobem, była domowym sposobem wyprodukowana nalewka i dobre piwo. I tak to szło do końca. Punkt szósty. Niezłomność. Moc nie była tylko fizyczna. Przede wszystkim była obecnie, obecna mentalnie. Żadne trudności nie były na tyle duże, by zmusić tego człowieka do poddania się. Pozytywne nastawienie dodało mu ogromnej siły. To, co było niemożliwe dla przeciętnego człowieka, dla jej, dla niej, dla tej starej duszy, było po prostu wykonalnym wyzwaniem i niebo to zawsze poparło. Punkt siódmy. Jeśli poproszono ową starą duszę o pomoc i prośba była zasadna, nie wahała się, by pomóc, a kiedy pomagała, to całym sercem. Nie miało wtedy dla niej znaczenia, ile musiała zainwestować w postaci pieniędzy, czasu i materiałów. Ostatecznie wynik miał wypaść idealnie. Kiedy pomagała, była całkowicie zaangażowana, nigdy nie narzekała, ale doprowadziła sprawę do końca, niezależnie od tego, jak było to trudne. W pamięci innych pozostaje skuteczność i bezinteresowność chęci pomocy. Punkt ósmy. Jedną z najważniejszych zasad była zasada wykonalności. To się nie da, to zdanie u tej duszy nie istniało. Wszystko się da, było jej mottem przewodnim. Jeśli nie tak, to inaczej. Zawsze był jakiś plan B. Wycofanie się i poddanie się nie wchodziły w grę. Taka postawa zawsze była nagradzana sukcesem i trwałymi wynikami. Punkt dziewiąty.
Nie było miejsca na niepotrzebne dyskusje, na procesy decyzyjne, na przeglądanie broszur w celu znalezienia najlepszego wariantu po długich poszukiwaniach. Stara dusza od razu wiedziała dzięki intuicji, jak to zrobić i co zrobić. Szybkość myślenia i wdrażania wprawiała ją w lekki niepokój, ponieważ ludzie wokół niej, prokrastynatorzy, mówiąc prościej, działali jej na nerwy. Tutaj czasami okazywała pewną niecierpliwość. Punkt dziesiąty. Nie znosiła nieszczerych ludzi. Jeśli ktoś ją zdradził, w jej oczach zniknął na zawsze. Z jej życia zniknął na zawsze. Przyjaźń szybko się skończyła i nigdy więcej się nie spotkali. Nie było tu miejsca na kompromis, na przebaczenie, na zrozumienie słabości. Szczerość, uczciwość i rzetelność były bowiem najwyższymi zasadami tej starej duszy. Oto, o co, oto, co oczekiwała od siebie, to oczekiwała także od innych. Punkt jedenasty. Nie czuła się tylko w dialogu ze starymi duszami, kiedy dobrze czuła się tylko w dialogu ze starymi duszami. Kiedy spotkała starą duszę, natychmiast wyczuwała jej poziom wibracji i sygnalizowała jej empatię. Punkt dwunasty. Miała bardzo silną intuicyjną percepcję tego, co czuje druga osoba. Jeśli spotkała złośliwą osobę, zwłaszcza hipokrytę, intuicyjnie natychmiast to rozpoznawała i odwracała się od tego człowieka i miała odwagę to powiedzieć głośno przed wszystkimi. Werbalizowała to, co myślała i zgodnie z tym się zachowywała. W taki sposób dystansowała się od wszystkich toksycznych ludzi. Punkt trzynasty. Potrzebowała odosobnienia. Nie była osobą, która mogła być szczęśliwa w jakimś korsecie i ciągłej obecności innych wokół niej. Większość czasu spędzała w miejscu, w którym mogła być sama i realizować swoje twórcze zajęcia. Nie sądzę, żeby była graczem zespołowym. Zespół po prostu działałby jej na nerwy. Punkt czternasty.
Nie pozwalała, żeby inni o niej decydowali. Jako mąż nie była osobą, którą można było lekceważyć, ponieważ miała własną głowę i własne poglądy, które uważały za, uważała za całkowicie słuszne. Egzekwowała je bez względu na jakąkolwiek dyplomację. Chciała zachować swoją wolność pod każdym względem i w imię tej wolności godziła się na to, że może niektórych urazić, ale to nie miało dla niej jakiegokolwiek znaczenia. Wniosek. Ta stara dusza pozostawia po sobie dzieła, które zostały wykonane perfekcyjnie, sercem i wielkim wysiłkiem. Pozostawia po sobie ludzi, którym bezinteresownie pomogła i którzy są jej wdzięczni. Zawsze będą pamiętać tę wyjątkową, silną osobowość, taką, jaką ona była. Czego możemy się nauczyć od tej starej duszy, bo o to tutaj dzisiaj w ogóle chodzi. Wiele cennych cech, które pozostawiły po sobie wiele dobrych rzeczy. Gdybyśmy ją naśladowali, nasze życie byłoby równie udane i zrównoważone. Niezależnie od tego, czy doszło do ziemskiego końca, do ziemskiej śmierci, jej wieczne dziedzictwo jest ogromne.